Dzień dobry, Ewa Tułacz, witam wszystkich serdecznie w programie Fortuna Wiedzy. Wiem, że wcześnie rano, ale ja już zapraszam do wygrywania pieniędzy. Tak jest, żeby wygrywać pieniądze i żeby dobrze się bawić. Każda pora jest dobra. Od czego zaczynamy? Uwaga! Dopasuj wszystkie oczy do twarzy. Mamy tutaj gwiazdę, zdjęcie gwiazdy i musimy dopasować do niej oczy. Kto to zrobi jako pierwszy, zabierze, zabierze pierwszą stówkę, więc mam nadzieję, że już się bacznie przyglądacie, a ja w tym czasie przypomnę wam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. Kto w takim razie ma pomysł? Bez problemu trafiacie tutaj do mnie do studia, więc kto przyjrzał się uważnie i już wie, powinien szybko wybrać numer telefonu. Zagadka wciąż z nami na ekranie, no ale warto trafić tutaj do studia w tym momencie. Nie czekamy, aż ktoś nas uprzedzi. Byłoby szkoda. A widzicie, jaki tutaj ruch dzisiaj w studio. No dobrze, to komu oddam pół tysiąca? Kto ma na myśli odpowiedź? Kto mi udzieli prawidłowej odpowiedzi? Śmiało. Gwiazdka siedem trzy zero cztery to z komórek, z telefonów stacjonarnych zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. Jeżeli ktoś wie, mam nadzieję, że nie zwleka. Halo, halo? Dzień dobry, witam.
Tak, halo?
Jaka jest odpowiedź?
Y, Numer, numer dwa.
Nie, to też nie jest poprawna odpowiedź. No w takim razie, dla kogo pół tysiąca? Z tym telefonem? Słuchajcie, pół tysiąca do wygrania, stawka wzrosła. Nie zwlekajmy. Kto wpadł na inny pomysł? Zapraszam serdecznie tutaj do studia w tym momencie. Halo, halo? Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Jaka jest odpowiedź?
Już się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi tutaj na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na trzysta sześćdziesiątej szóstej stronie Gazety Telewizji Polsat. Kto już wie, kto ma pomysł? Przypominałam zasady, więc mam nadzieję, że w tym czasie bacznie się przyglądaliście i kto już ma pomysł, kto wie, w tym momencie... No słuchajcie, to już mnie odliczają. Odliczają czas do momentu, w którym ja muszę się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że ktoś zdąży. Ja pożegnanie zawsze mogę skrócić, bylebym zdążyła usłyszeć pełną odpowiedź. Wszystkie trzy różnice. Kto zdąży? Niecałe dwadzieścia sekund. Uwaga, pięć tysięcy złotych. Przypominam, miałam telefon w sprawie tej zagadki i usłyszałam od pani, że pani odnalazła tylko jedną różnicę, dlatego przypominam po raz ostatni. Muszę usłyszeć kompletną odpowiedź. Zapraszam tutaj do studia osobę, która widzi wszystkie trzy różnice. No to uwaga. Komu się jednak udało?
Reżyserka, zróbcie coś, przedłużmy jakoś program, no nie wiem, to jest pięć tysięcy złotych. Postarajcie się, no to wy zaproponowaliście tę trudną zagadkę, ja nie mogę wyjść ze studia nie rozdając pieniędzy. Moment, dosłownie moment. No to a ile możemy tam jeszcze wykroić czasu? No dobrze, no wiem, ale no wiem, że musicie skończyć o czasie, ale ja muszę oddać pieniądze. No ja wiem, że to jest konflikt interesów, no ale zróbcie coś. Nie, ja się nie zgadzam. Muszę oddać te pieniądze. Ile czasu możecie mi zaproponować? Nie, komu udało się odnaleźć wszystkie trzy różnice? Bo za mniej nie zapłacę. Słuchajcie, są dwie chwile. No trudna zagadka, wiem. Ale może chociaż jedna osoba sobie z nią poradziła. W przypadku, kiedy gramy trudną zagadkę, śmiało mogę powiedzieć, że konkurencji nie ma, więc jeżeli akurat tobie udało się odnaleźć wszystkie trzy różnice, być może jesteś jedyną osobą, e, która tę odpowiedź ma na myśli. Chyba warto wykorzystać taką szansę i trafić tutaj do mnie do studia, bo ja właśnie na ciebie czekam. Uwaga, dwie chwile. I jeden. Bo ja w tym momencie czekam na kogoś, kto już odpowiedź zna, kto jest odpowiedzi pewien. Ale jeżeli ktoś z was jest z nami chwilę, skorzystał z tego, że zagadka e, była powiększona, mieliście okazję przyjrzeć się jej z bliska. Jeżeli taka osoba znalazła trzy różnice i z jakiegoś powodu jeszcze nie wybrała numeru telefonu, to przypominam, zostały cztery chwile. Cztery chwile na to, żeby wykonać te kilka magicznych ruchów na klawiaturze telefonu i zabrać pięć tysięcy złotych. Uwaga, trzy chwile. Nie mamy czasu, naprawdę nie mamy czasu. Kończymy program. Dwie chwile.
Potrzebuję jednej sprytnej, spostrzegawczej osoby. Ja nie tracę nadziei. Mam nadzieję, że taka osoba jest. Jeżeli się wahała, no to teraz na to czasu nie ma. No właśnie, czas minął. Reżyserka nam tu przypomina o tym, co nieuniknione. Musimy kończyć program. Dwie chwile, dwie ostatnie chwile. A ja ze swojej tyle sprytny, na tyle spostrzegawczy i na tyle szybki, że odnalazł wszystkie trzy różnice. Nie jedną, nie dwie, wszystkie trzy. Bo tylko za pełną odpowiedź mogę zapłacić, a oferuję naprawdę wysoką wygraną. Pięć tysięcy złotych. No ale słuchajcie, przyspieszamy. Zostało niecałe półtorej minuty już. Aj, no właśnie, jak ten czas biegnie. Kto zdąży? Przypominam raz jeszcze gwiazdka siedem trzy zero cztery albo zero siedem cztery trzysta cztery trzysta cztery. Słuchajcie, moje zadanie w tym programie to rozdawanie wam pieniędzy. Bardzo lubię rozdawać te pieniądze, a szczególnie te wielkie. W tym momencie ktoś z was ma szansę wygrać pięć tysięcy złotych. Dopóki ta zagadka jest tutaj na ekranie, każdy z was ma szansę, ale muszę usłyszeć pełną odpowiedź. Pamiętajcie, trzy różnice. No a tu już niecała minuta. Kto zdąży? Kto w tym momencie wystukuje numer telefonu? No, o taką szansę szkoda przegapić. Gwiazdka siedem trzy zero cztery, zero siedem cztery trzysta cztery trzysta cztery i uwaga, kto zabiera pięć tysięcy złotych? Zostało czterdzieści sekund. Niewiele czasu, ale liczę na to, że ktoś zdąży. Reżyserka, momencik. Obiecaliście, że te dwie minuty dacie. Nie, nie pokazujecie jeszcze rozwiązania. Momencik. Zostało nam pół minuty. Pięć tysięcy złotych. Za moment powędruje do... Słuchajcie, moment. Dłużej nie możemy czekać. Zostało piętnaście sekund. Uwaga. No to teraz trzy różnice. Gdzie? Słuchajcie, umówiłam się z reżyserką, że da nam jeszcze te dwie minuty. Będą potem mogli robić co chcą. No to uwaga. Nie zwlekajmy dłużej. Muszę teraz usłyszeć telefon. Pytam po raz ostatni, czy jest wśród was osoba, która poradziła sobie z tą zagadką? Osoba, która odnalazła wszystkie trzy, trzy różnice. Nie jedną, nie dwie. Przyjrzeliśmy się uważnie, no to teraz tę spostrzegawczą osobę, która zna odpowiedź, szybciutko zapraszam tutaj do studia. W tym momencie chcę rozdać tysiąc złotych. Uwaga!
Halo, halo?
Jeden, dwa, y, pięć, siedem, dziewięć i jedenaście.
Było blisko, mam informację, że było bardzo blisko. Zobaczcie, teraz odpowiedź pokazuje się na ekranie. Numerki się zaznaczyły, a widzicie. Szkoda, szkoda, drobny błąd, drobna pomyłka, ale dobrze, słuchajcie, przechodzimy dalej. Nie marnujemy czasu. Uwaga, kolejna zagadka jest w tym momencie z nami na ekranie i do znalezienia trzy różnice. Trzy różnice pomiędzy tymi obrazkami. Zmieniamy troszeczkę typ zagadki. Zobaczymy, jak sobie poradzicie z tą. Tak jak mówiłam, kolejne zagadki czekają, więc prośba do was. Kto ma pomysł, kto wie, kto się przyjrzał uważnie zagadce, od razu trafia do studia. No a teraz zwracam się do reżyserki. Nie oddaliśmy pieniędzy za poprzednią zagadkę. Podwyższmy stawkę. Co wy na to? Dwa tysiące. Taka jest moja propozycja. Dwa tysiące złotych. Ja, udało się. Reżyserka, widać, moje zdanie popiera. Bardzo mnie to cieszy. Dobrze, słuchajcie, przyglądamy się już uważnie zdjęciom. Nie marnujemy tutaj ani sekundy, bo ja chcę już rozdać kolejne pieniądze. No a pieniędzy mam do rozdania całe mnóstwo, bo to są dwa tysiące złotych. Więc uwaga, przyglądamy się uważnie zagadce. Trzy różnice, trzy jakieś drobne elementy do odnalezienia. Kto okaże się najszybszy, bo tu nie chodzi tylko o spostrzegawczość. Tu chodzi o to, żeby najszybciej trafić do studia jako pierwszy. Jeżeli podasz tutaj odpowiedź, wygrasz dwa tysiące złotych. Dla takiej kwoty na pewno warto chociaż przyjrzeć się zagadce i spróbować ją rozwiązać. Więc ja już tutaj zaciskam kciuki za kolejnego zwycięzcę, za zwyciężczynię. No, zobaczymy, kto tutaj do mnie do studia trafi. Przypominam raz jeszcze dwie drogi do studia, gwiazdka siedem trzy zero cztery albo zero siedem cztery trzysta cztery trzysta cztery. Trzy różnice. Gdzieś tutaj na pewno ukryją się trzy różnice. Kto je odnajdzie? No, sporo się tu dzieje na tych e, zdjęciach. Przyglądam się i tutaj moment i mówiąc szczerze... No, jaka jest odpowiedź?
Jedynka.
No nie, nie, to nie jest e, poprawna odpowiedź. Czekam dalej. Kto odpowie? Pół tysiąca złotych do wygrania. Które oczy pasują do twarzy? Słuchajcie, na pewno ktoś wie. Ktoś, kto przy... Wszystkie trzy różnice. Kto je dostrzegł? Kto jest na tyle spostrzegawczy? Słuchajcie, mogliśmy nie mieć tej minuty. Reżyserka wyjątkowo zgodziła się, ponieważ do rozdania mamy naprawdę duże pieniądze, ale ja muszę w tym momencie usłyszeć telefon. Nie czekamy do zera. Pół minuty. No, stresująca ta praca. piętnaście sekund. Ja wierzę, że ktoś w tych ostatnich sekundach tutaj trafi. Czekam na dźwięk telefonu. I?
No to uwaga. Słuchajcie, teraz albo nigdy. Halo, halo? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę szybciutko odpowiedź.
Brak kuli na murku, zegarek i rękawek jeden jest krótszy i dłuższy.
Tak, tak, gratuluję, dziękuję za szybką odpowiedź.
Dziękuję.
Gratuluję, pięć tysięcy złotych dla pana. Słuchajcie, bardzo się cieszę, mam nadzieję, że pan również. A ja tym miłym akcentem się z wami żegnam. Życzę wszystkim miłego, spokojnego dnia. Do widzenia. Pa, pa.